Witam, Kamila S. Oczywiście moje ślimaki przełożyłam z takiego pojemnika. Były w takim plastikowym. Tu w tej chwili jest żółw, ale zdecydowałam się na przełożenie ślimaków, winniczków do akwarium. I oto one wiszą sobie. Po prostu je zdecydowałam sobie, że ślimaki przełożę do akwarium. Będzie to o wiele lepsze niż trzymać je w tym plastikowym, ponieważ po pierwsze w akwarium lepiej widać, jak się ślimaki zachowują, a po drugie, że estetyczniej wygląda w akwarium niż w takim plastikowym pojemniku. A poza tym żółwie już niedługo będą szły na dwór. Mam nadzieję, że w końcu się ociepli na tyle, żeby można było żółwie na dwór wypuszczać. I wtedy po prostu te bestie nie będą mi tutaj siedziały. Zamiast siedzieć w domu, to będą sobie na ogródku. Oczywiście dużo zmian. A tu są nie tylko ślimaki takie, ale są i te duże afrykańskie, że tak powiem. O, wisi sobie jeden. A tam sobie wisi drugi, to winniczek wisi. Winniczki po prostu wsadziłam razem z tymi, ale widzę z tego, no ale zanim zdecydowałam się na włożenie je do akwarium, wszystkie te winniczki i te drugie, te afrykańskie, to po prostu najpierw oczywiście winniczki sobie wymyłam, wykąpałam, sprawdziłam, czy nie mają żadnych niepożądanych rzeczy. No i też w miarę upływu czasu przed przełożeniem do akwarium miałam je tutaj, w tym pojemniku, więc sprawdziłam uprzednio, jak się zachowują i widzę, że jest wszystko ok, dlatego się zdecydowałam na taką rzecz. Ale po prostu zapewne winniczki, tak jak już wcześniej mówiłam, ja mówiłam wcześniej, że winniczki wyrzucę, wypuszczę do natury, ale dobra, na razie się na to nie zdecydowałam. Już są u mnie rok te winniczki. No i widzę, że się trzymają. Trzymają się.
Otwory są porobione z tyłu. Gdzie one są, te otwory? O, tutaj, o, proszę, jak sobie jaśnie ślimaczki wiszą. Zdjęłam pokrywę, żeby lepiej je zobaczyć, bo tutaj szyba zaparowana, więc... A jeden z winniczków sobie żeruje na podłodze, widzę w torfie. I tutaj sobie wisi taki o bestiol. Dobra, one mają otwory, także nie ma problemu. W każdym bądź razie chciałam odpowiedzieć też odnośnie, pytanie było odnośnie podłoża dla ślimaków. A więc okazuje się, ja pisałam, że dla ślimaków winniczków jako podłoże powinna być ziemia. No i tak w sumie powinno być. Także kto wie, czy nie zmienię znowu, na, to znaczy dla winniczków pewnie albo winniczki wyrzucę na ogród, albo im po prostu zmienię na ziemię. Ale nie widzę, żeby coś było złego, więc pewnie zostawię, tylko po prostu co chciałam powiedzieć. Wracając do tematu podłoża. Jako podłoże dla winniczków powinna być ziemia. Normalna ogrodowa ziemia wykopana z ogródka i tyle. Z kolei dla tych ślimaków tutaj, dla takich o, to powinno być tak jak tutaj jest u mnie, podłoże z włókno kokosowe, tak jak jest. Na włóknie kokosowym te ślimaki idealnie się czują. One sprawują się bardzo dobrze. Natomiast dla winniczków, no nie wiem, winniczki na razie widzę, że sprawują się bardzo dobrze. Sprawdzimy tego kolegę. Winniczki sprawują się dobrze na tym podłożu, ale czy jest korzystne dla nich, no to mi trudno jest odpowiedzieć. No raczej one prędzej wiedzą, jak one się czują niż ja. Ale nie widzę, żeby było jakieś złe zachowanie. Nie widzę, żeby coś było złego, więc zapewne nie przeszkadza im podłoże z włókna kokosowego. Natomiast idąc do tematu tych ślimaków, wstężyków, o nich też w kolejnym filmie opowiem. W każdym razie tak. Położyłam winniczki, tak jak już powiedziałam uprzednio, winniczki z tymi o ślimakami.
Uprzednio wszystkie były wykąpane, żeby nie było tam żadnych nieczystości. Ślimaki musiały się wypróżnić, bo z kałem i z innymi różnymi nieczystościami mogłoby się coś pojawić niepożądanego. Ja to sobie uprzednio sprawdziłam, więc widzę, że jest wszystko w porządku. Nic się nie dzieje. Nie ma żadnych niepożądanych rzeczy, więc zdecydowałam się na tą rzecz, żeby po prostu włożyć i te, i te razem i widzę, że zachowują się wspaniale. Nikt nikogo nie gryzie, nikt nikomu nie przeszkadza. Nie jest to żadne, nie kłócą się z sobą, znaczy nie kłócą, no nie robią sobie nic. Nie widziałam, żeby coś tam robiły. Może i to nie jest korzystne. Ale ja tylko na próbę, jak coś zauważę oczywiście niepożądanego, to będą odseparowane tak jak te moje dwa żółwie. Trzy, cztery żółwie zresztą, o nich też opowiem w innym razie, bo tak nie chcę mieszać wszystkiego. Na razie jesteśmy przy temacie ślimaków, a nie przy temacie żółwi. W każdym bądź razie tak. Podłoże dla ślimaków afrykańskich to jest włókno kokosowe. Dla ślimaków tutaj troszeczkę dałam ziemi, jak widać, i troszeczkę kamyka na dno, żeby pomieszać z tą ziemię, żeby było jako drenaż. Drenaż, czyli podczas spryskiwania, żeby po prostu nie było błoto, się nie robiło i tak dalej. Bo inaczej to się robi błoto, jak się ciągle zrasza codziennie, no to z czasem błoto się robi u ślimaków, co jest niekorzystne. No i wtedy po prostu ślimaki nic nie chcą z sobą robić pod postacią reprodukcji, że tak powiem, nazwijmy to po imieniu. W każdym bądź razie, no co jeszcze mogłabym powiedzieć? Co do czystości, utrzymania czystości u ślimaków, no to niestety, no rezultat jest jaki jest. Ślimaki, czy będą w takim pojemniku, każde ślimaki, czy będą w takim plastikowym, nie widać, że jest woda? Widać. Czy będą w akwarium, czy w czymkolwiek innym, brudzić, jak widać, będą. Niestety. Akwarium będzie zawsze parowało, ponieważ mata grzewcza powoduje, że ciepło dochodzi do powierzchni podłoża, przy czym paruje troszeczkę wody. No, wilgoć się dobrze utrzymuje, lepiej się utrzymuje wilgoć w akwarium. Sądzę, znaczy w takim też się utrzymuje wilgoć, ale no nieestetycznie to wygląda i tak dalej. W każdym razie co do utrzymania czystości, to po prostu co robimy? Zdejmujemy sobie tych oto koleżków. Żeby je zdjąć, to już pokazuję właśnie w tym momencie, jak je zdjąć. Posuwamy po prostu delikatnie ślimaka do brzegu. Op. I go mamy w ręku. I po prostu pospolicie mówiąc, kładziemy go sobie do miski z pokarmem w tym czasie. I możemy sobie pozwolić na usunięcie. Ja tutaj wezmę skrawek papieru, bo to nie ma dużo. I na usunięcie pozwalamy sobie o tej ziemi. Bo to jest tylko ziemia. Ziemia. To jest tylko włókno kokosowe, które nam brudzi szyby. Aczkolwiek jeżeli na tylną szybę, to nie przeszkadza. Akurat tutaj nie przeszkadza, bo to jest tylna szyba. To sobie może być. Jak są resztki odchodów, są odchody na szybie, to niestety bezpardonowo, że tak powiem, je usuwamy, ponieważ to nieestetycznie wygląda, jeżeli chcemy, żeby estetycznie wyglądało akwarium. No i co? I ślimaki sobie odkładamy do ich miseczki z jedzeniem na przykład, albo do wody, żeby się napiły. One zresztą wodę sobie bezproblemowo znajdują same. Widziałam, że ten winniczek sobie wchodził do wody sam bezproblemowo, aczkolwiek filmu nie nagrałam w tym momencie, ponieważ musiałam zrobić przemeblowanie. Bo musiałam zrobić przemeblowanie ślimaków oraz moich żółwi, po to, żeby ta koleżanka miała swoje miejsce, a ten kolega, żeby miał swoje miejsce. O nich powiem w kolejnym odcinku. No i tyle. No, także po prostu tak się zdecydowałam, a nie inaczej, bo myślę, warto, to jest, nie opłaca się trzymać ślimaków w takim pojemniku, chyba że tymczasowo. Ja się zdecydowałam trzymać w takim pojemniku, ale to było też mijające się z celem, ponieważ ja lubię widzieć, jak zwierzęta się zachowują.
A nie żeby tylko cały czas dekiel otwierać, że tak powiem, tą pokrywę i zaglądać i wtedy wszystko jest zaparowane i tak dalej. No proszę, tutaj kolega sobie pozwolił chodzić. No. Także tak wyglądają moje ślimaki, a zachowanie jest ich bardzo dobre. Nie mają żadnych robaków, żadnych innych rzeczy, pomimo że już około miesiąca mieszkają z winniczkami. Także no, nie narzekają w każdym bądź razie i sobie nie wchodzą w drogę. Nawet jak je przykryję, teraz wezmę pokrywę, tutaj dojście powietrza jest. Ja specjalnie tutaj zrobiłam tak, żeby po prostu było dojście do powietrza, bo musi być dopływ powietrza, zawsze jest, bo to musi być, pomimo że 80% wilgoci też jest potrzebne, ale też jest i potrzebne, żeby był dopływ powietrza. O tym trzeba zawsze myśleć. Nie można wszystkich dziur wentylacyjnych szczelnie zamykać, ponieważ nie byłoby to z korzyścią. Raczej by się skończyło dramatycznie. Także dziury wentylacyjne zawsze są i będą i muszą być. To jest obowiązek w każdym terrarium, w każdym akwarium. W akwarium też są dziury wentylacyjne z wierzchu albo gdzieś z tyłu. W każdym bądź razie ślimaki, zarówno te jak i te, mają się bardzo dobrze. Nie widzę nic niepożądanego. No i po prostu z czasem spróbuję jeszcze jeden eksperyment. To te ślimaki, te duże, spróbuję umieścić z jednym albo z dwoma wstężykami. Po prostu w celu zobaczenia, czy jest wszystko w porządku, jak się zachowują między sobą i tak dalej. No ale nie sądzę, żeby to coś wadziło, po prostu tylko chodzi o jakieś bakterie, wirusy i tak dalej, ale tutaj raczej uprzednio wystarczy moim zdaniem ślimaki porządnie wykąpać, tak żeby się wypróżniły, żeby wypróżniły jelita oraz żeby ze skóry swojej wydobyły wszystkie jakieś tam nieczystości. No bo ślimak jak to ślimak, on wszędzie chodzi. Tak prawdę mówiąc, jak zaobserwujemy ślimaki, to one wszędzie chodzą, gdziekolwiek by to nie było. Także trzeba uprzednio, chcąc Umieścić dwa różne gatunki razem, bo możemy tak zrobić, moim zdaniem. Ja to w celu eksperymentu, w celu obserwacyjnym sobie tak pozwoliłam położyć, ale jak zauważę coś na pewno niepożądanego, jeżeli coś będzie, że coś będzie nie tak z tymi ślimakami albo z winniczkami, że na przykład nie będą się dobrze czuły na podłożu w włóknie kokosowym, no to po prostu wykurzę je, że tak powiem, w celu wydobycia ich z domu. I będzie po prostu żegnajcie gienie. No. I tak to jest, tak to jest. Trzeba po prostu, tak jak mówię, ja wychodzę z założenia, zwierzęta trzeba obserwować i tyle. Postawić naprzeciw siebie i zaobserwować, jak one się zachowują między sobą dłuższy czas. Oczywiście trzeba też pod kątem higienicznym obserwować, czy nie ma czegoś tam niepożądanego, jakichś robali. No tego niestety nie możemy od razu zaobserwować, aczkolwiek możemy to zauważyć niestety niekiedy w kale. U ssaków możemy to zauważyć i w kale, i w moczu, jakieś tam nicienie, jakieś tam, och, nie będę wyliczać. A u ślimaków to jedynie w kale możemy zaobserwować. Więc po prostu, no jak możemy zaobserwować? Po prostu w letniej wodzie kąpiemy ślimaka, kładziemy go sobie tak na rękę, pod kran, malutki strumyk, letnia woda. Ja to pokażę jednego dnia, zawsze się zanoszę z tym, żeby to pokazać. No i co? I ślimak w ten sposób powinien po jakimś czasie zacząć, po upływie nie więcej jak 10 minut kąpieli, powinien później zacząć wydalać, ponieważ podczas kąpieli, tak jak żółwie, tak i ślimaki przez wodę wypłukują sobie jelita, ponieważ one piją tą wodę, nawadniają organizm, więc co powoduje? U zwierząt tego typu powoduje woda to, że ślimaka mięśnie się troszeczkę rozluźniają, one się nawadniają, organizm się nawadnia, jest to bardzo potrzebne, kąpiele są dla tych zwierząt, z uwagi na to, że ślimak lepsze ma samopoczucie.
Przez co też woda pozwala mu ułatwić po prostu wydalanie zalegające różne, to czego nie strawił. No i w tym obserwujemy, mamy tą szansę zobaczyć, czy coś się wije niepożądanego, a może się wić niepożądanego. Jeżeli jest coś niepożądanego, zauważymy jakieś białe robaki u ślimaków w kale, to niestety takiego ślimaka nie możemy łączyć z drugim ślimakiem. Musimy go odseparować i niestety nic innego jak tylko kąpiele, ponieważ tu nie ma innej opcji. I wówczas przechowujemy ślimaka bez podłoża przez okres niestety 14 dni. Robimy kwarantannę do czasu, aż ten będzie czyściutki, robiąc mu systematyczne cotygodniowe kąpiele. Tu niestety jest trzeba się przyłożyć i więcej pracy włożyć. Moim zdaniem nic, tylko dbanie. Jeżeli dbamy o higienę, czystość terrarium i różne inne rzeczy oraz czystość miseczek na pokarm oraz na wodę, podłoże powinno być minimum raz na rok moim zdaniem wymienione. Wtedy mamy pewność, że nic nie będziemy mieć niepożądanego. Zarówno u winniczków, jak i u ślimaków afrykańskich czy wstężyków. Cóż więcej mogę ja powiedzieć? Ja już się chyba wypowiedziałam na temat ślimaków. Tyle, że wystarczy posłuchać i popatrzeć. Wiem, moje filmy są nudne, przyznaję się do tego, no ale cóż, życzę teraz naprawdę kciuki w górę, miłego oglądania, słuchania i do kolejnego wideo. Kamila S.